Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina.
Szanowni Państwo, grudzień to czas świąt, czas Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to najpiękniejsze święta, święta, które każdy chciałby spędzać z najbliższymi, każdy chciałby spędzać w domowym zaciszu, w pięknej atmosferze, każdy chciałby spędzać dostatnio. Życzę wszystkim, wszystkim mieszkańcom gminy miasta Sianów, wszystkim, którzy przyjeżdżają do naszej gminy na święta, ale też wszystkim tym, którzy są związani z naszą gminą, a teraz akurat los rzucił ich gdzieś daleko od domu. Życzę wszystkim wspaniałych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, radości z narodzin Chrystusa, radości takiej, jak można cieszyć się z rzeczy najpiękniejszej, z rzeczy, z osoby, która rodzi się i przychodzi do naszego domu. Niech te święta będą dla każdego takie, jak sobie wymarzy. Niech te kilka dni będzie najprzyjemniejsze, najbardziej radosne, najbardziej rodzinne ze wszystkich dni, które, które możemy spędzić w roku. A na nowy dwa tysiące piętnasty rok życzę wszystkim Państwu, wszystkim, do kogo te życzenia dotrą, żeby ten rok był dla Was radosny, żeby ten rok był dla Was szczęśliwy, żeby każdy dzień dwa tysiące piętnastego roku, zaczynając od pierwszego stycznia, a kończąc na trzydziestego pierwszego grudnia, był dniem, który będzie warto wspominać, który będzie wart przeżycia. Niech spełniają się Wasze marzenia, niech świeci Wam zawsze słońce, słońce na każdy dzień. Niech ten dwa tysiące piętnasty rok pozbawiony będzie jakichś poważnych trosk, jakichś poważnych problemów. Niech będzie po prostu pięknym rokiem. Wszystkiego dobrego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jako nowy proboszcz tej parafii zwracam się do wszystkich mieszkańców Sianowa, do tych, którzy przynależą do naszej parafii, aby jako nowy proboszcz o czterech i pół miesiąca tutaj pracy wraz z wikariuszami chciałbym przede wszystkim na początku podziękować za tę współpracę, za tę życzliwość, którą doświadczam w naszej parafii. Za siedem dni, w przyszły czwartek, będziemy przeżywać święta Bożego Narodzenia.
Dlatego też życzę wszystkim moim parafianom przede wszystkim Bożej miłości, Bożego pokoju. Jeśli ten Boży pokój będzie w nas samych, jeżeli On będzie w sercach naszych bliskich, to wiemy, że będzie również i w naszym środowisku, jak również w otaczającym nas świecie, gdzie dzisiaj tego pokoju widzimy, brakuje. Życzę wszystkim parafianom, tym, którzy przewodzą naszej gminie, naszemu miastu, panu burmistrzowi, wiceburmistrzowi, przewodniczącemu rady, wszystkim radnym. Przede wszystkim życzliwości. Życzę wzajemnego zrozumienia, by w naszym środowisku, w naszym mieście budować przede wszystkim jak najlepsze relacje. I dlatego chciałbym życzyć, aby nie tylko ten święto Bożego Narodzenia, ale również Nowy Rok dwa tysiące piętnasty był czasem, gdzie mamy jakąś nadzieję, że coś w naszym życiu się zmieni na lepsze. I dlatego też chcemy prosić dobrego Boga, aby w ten nowy rok, który wejdziemy za niespełna dwa tygodnie, abyśmy byli pełni optymizmu, pełni radości, że chcemy po prostu budować, budować te więzi dobroci, wzajemnej życzliwości i abyśmy pamiętali, że wszelkim naszym poczynaniom będzie błogosławił Bóg, pod warunkiem, że my otworzymy swoje serca na tego Boga i będziemy chcieli Boga, który narodził się w betlejemskiej stajni, zapraszać w nowym roku dwa tysiące piętnastym do naszego życia. Jeszcze raz wszystkim składam serdeczne szczęść Boże i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.